Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was, mam dla Was kolejną perełkę. Tym razem jest to książka Waltera Kempowskiego Wszystko na darmo, wydane, wydana przez wydawnictwo ArtRage w ramach serii Cymelia i jest to kolejna perełka. Szkoda, że jest to dopiero druga jego książka, która została wydana, bo ten niemiecki autor, wydający bodajże głównie w czasach zimnej wojny, żył w latach dwudziestym dziewiątym do dwa tysiące siódmego, to naprawdę świetny, świetny kawałek literatury i najpewniej jest to świetny autor. Zasadniczo wszystko dzieje się tam w roku między czterdziestym czwartym a czterdziestym piątym w tej powieści. Jest to oczywiście literatura piękna i opowiada o grupie Niemców, rodzinie niemieckiej właściwie. Mąż jest na froncie we Włoszech, a jego żona, syn i tam dalsza rodzina, służba mieszkają w Prusach Wschodnich. Końcówka czterdziestego czwartego roku, czterdziesty piąty rok, więc możecie się domyślić, co się dzieje. Bardzo serdecznie polecam wam tą książkę. No i to już wszystko. Dzięki. Cześć.